Siema, tutaj ZenQ, jak po tytule widzicie, dzisiaj Nations Cup, grupa pierwsza w Kyoto. Tutaj bardzo blisko Włocha, który wyjeżdżał na kółko, którego nie zdążył zrobić. Dosyć szeroko pierwszy zakręt, ale dobre wyjście mimo tego. Do szybkich esek. Zdecydowałem się na ten wyścig wziąć 919, a nie Tomahawka, który teoretycznie jest szybszy, ponieważ Tomahawka nie miałem kupionego i 919 znam dosyć dobrze, jak widać 1700 km już na koncie. Po tym wyścigu było chyba 2000 już mi weszło, nawet nie patrzyłem. Szeroko ten zakręt tutaj dosyć zablokowało koła, bo tak się zachowuje ten samochód niestety na przyspieszeniach z niższych biegów, czyli z dwójki, z jedynki dosyć bardzo blokuje i nie da się skręcać przez jakieś pół sekundy. Tutaj już 0,05 sekundy na plus. Jak widać, jechałem z jednym Polakiem w lobby, który o dziwo, kiedy ja byłem na 27 miejscu Polski w Nations Cup przed tym wyścigiem, on był na 26, więc to była walka o 25 miejsce, bo obliczyłem, że gdyby nikt z przodu nie zdobył punktów, to szóste miejsce gwarantowałoby mi już top 25, o które tak naprawdę celowałem w tym wyścigu. Proszę, tutaj już 0,8 sekundy, mimo to, że poprzednie kółko jechałem w slipstreamie, dosyć szybko ta szykana, którą nauczyłem się jechać na MGT Lidze, bo poprzednio totalnie jej nie potrafiłem do ostatniego zakrętu, późny apex, żeby tylko zdobyć jak najwięcej prędkości na sam koniec. I pole position. Zostawiam Was teraz z intro.
I jesteśmy już w wyścigu. Polak na czwartym miejscu. Jadę na średnich oponach, bo moim strategią było po prostu odjechanie na tych pierwszych kółkach jak najdalej wszystkich, żeby mieć już te miejsce na spokojny pit stop, żeby zjechać na pierwszym i wyjechać na pierwszym. To zobaczymy, jak mi wyszło. Od razu zaczynamy przyspieszenie. Z tego, co widziałem, Brytyjczyk jechał na twardych oponach na sam start. Proszę, po pierwsze, co było już widać, bo po pierwszym zakręcie już sekunda przewagi. Weskak dosyć to utrzymał wszystko, ja leciałem jak powaliło, jak szybko tylko potrafiłem, żeby zrobić sobie te miejsce. No nie było co walczyć z innymi. I tutaj taki mały spoiler, do tego zakrętu jest miejsce, kiedy najbliżej druga pozycja się do mnie zbliżyła podczas całego wyścigu. O tutaj proszę, już stracił od razu do sekundy. Proszę, na temu Brytyjczykowi najbardziej odjeżdżałem na tym Miyabi. Ten sam wjazd i całe Miyabi to nie wiem co, on chyba po prostu psuł wszędzie te hamowanie, te duże i nic nie potrafił do mnie dogonić. No już tutaj 0,3 sekundy, tutaj na hamowaniu było chyba po hamowaniu 0,7, nie, 1,7, przepraszam, jakie 0,7? No 1,5, 1,7 już i tutaj jesteśmy już time skip na siódmym okrążeniu, kiedy zjeżdżałem, jak widać 12 sekund od drugiego miejsca. Najszybsze okrążenie i zjeżdżamy na obowiązkowy pit stop po twarde opony, bo w tym wyścigu był obowiązkowy pit stop po twarde. Nie było obowiązku jechać na średnich, ale średnie były po prostu szybsze i po prostu zdecydowali, że obowiązkowe będzie jechanie na twardych, inaczej 20 sekund kary. Jak w sumie jest ostatnio w wielu wyścigach. I proszę, kolejny time skip. Znowu 11 sekund przed wszystkimi, ale tutaj to nie mam już najszybszego okrążenia. Trzy okrążenia zostały do końca, więc tutaj zdecydowałem, że jednak chcę bardzo te najszybsze okrążenie, więc zjechałem na średnie opony, bo czemu nie? Miałem taką dużą przewagę, a chciałem mieć pierwszy raz w życiu 3 gwiazdki w trybie sport. Bo do tego momentu nie miałem żadnego zderzenia.
Co nie zdarza się zbyt często na trybie sport dla tych, którzy grają. W sensie dla tych, którzy nie grają, bo ci, którzy grają, to wiedzą, jak bardzo powalony jest ten tryb. Szczególnie na wyścigach dziennych. 6 sekund przed wszystkimi, przed drugim miejscem, które też jest jakieś 6 sekund przed. I tutaj time skip już do ostatniego kółka. Zaczynam ostatnie kółko, najszybsze okrążenie całego wyścigu. I po prostu te kółko tak zostawiłem, żeby było cokolwiek z tego wyścigu, bo cały wyścig przeskipowany to też nie jest jakoś dobrze. Tak jak Bulion robi w PRL. Co? <coughs> Nie no, Bulion jak po prostu wszystkim odjeżdża, no to nie ma co pokazywać na tych swoich filmikach. Ja tych filmików z PRL-a już nie wrzucam po prostu, bo mi się nie chce tego wrzucać, po prostu zapisuję, jakby ktoś mi chciał po prostu zgłosić, albo jak ja bym chciał zgłosić i tak sobie to leży przez tydzień na dysku, później usuwam. No i może troszeczkę informacji. Dziś, jeżeli to oglądacie od razu po wrzuceniu, to jest duża szansa, że o 21 zaczyna się, no nie, że jest duża szansa, tylko ogólnie o 21 jest drugi sezon CTR od Ragnara, który będę streamował. Zaczynamy od group stage'a. Tym razem 8 rund i mniej punktów, bo punkty będą tylko do czwartego miejsca i będą rozdawane tak jak w cupach w oryginalnych grach. I w sumie w CTRNF też tak są rozdawane punkty w cupach. Jadę w tej samej grupie co Naruciak, z którym miałem szansę jechać też w group stage'u i w półfinale poprzedniego sezonu. I no, jeszcze we wtorek albo w czwartek, bo to jeszcze nie jest ustalone, prawdopodobnie pojadę w GTDC. W końcu swój debiut zrobię w finale całej serii na Nürburgringu. I tutaj dojeżdżamy już do samego końca wyścigu, proszę. Grande Machina, Machina Grande. Dzięki za oglądanie.